Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj witamy się w nietypowych okolicznościach, bo idziemy, wracamy. Wracam ze szkoły właśnie, mam kilometr do domu, dzisiaj wróciłem tym takim średnim autobusem. Nie jest ani zły, ani dobry, ale ogólnie wracam, witam was w szesnastym vlogmasie. Mm. Wracam jak stary z mlekiem, bo mam mleko. Mama kazała mi kupić. No i co, rozpoczynamy vlogmasa szesnastego. Jest godzina około piętnastej trzydzieści. E, wracam do domu, już mam niedaleko. No. E, więc jestem trochę zmęczony, ale pocieszy mnie to, że to już jest powiedzmy ostatni dzień, bo jutro mam wycieczkę, to to aż tak źle nie jest. W ogóle nagrywam moim telefonem, więc e, może być słaba jakość, bo to nagranie musi przejść przez, przez Messengera, e, więc może być dosyć ciężko. No, ale idziemy sobie właśnie takim mini laskiem. Tak to się prezentuje. Mam mało miejsca w telefonie, ja nagrywam w cztery K, więc, więc może być ciężko, <laughs> więc e, muszę to jak najszybciej wysyłać. No, zobaczcie jak ładnie. Miniaturkę już mamy chyba, co? <laughs> Dotarłem do domu. Moja mama e, zrobiła mi takiego krasnala na plastykę. Niestety ta pani mi nie dała oceny za to. Muszę to w poniedziałek przynieść, bo jutro jadę na wycieczkę do jar- na jarmark świąteczny. E, ale taki, zobaczcie, słodziutki krasnal z taką czapeczką. Można tą czapeczkę, nie, ta czapeczka już chyba przyczepiona jest. No ale cóż, można było zdjąć. Jeszcze ten nosek jest. Zobaczcie, tak się prezentuje. Zobaczymy, jaką ocenę za niego dostanę. No cóż, a tak już wrac- bo wróciłem do domu, no to pora wam teraz ogólnie powiedzieć jakiś tutaj, ym, przywitać się, coś więcej dodać. Więc ogólnie tak, jestem już po szkole, w parku, taką ładną scenografię już miałem.
Dobrze, więc, pod, więc od nowa to mówiąc. Jestem już po czwartku, przeżyłem czwartek, czyli najgorszy dzień. Dwa niemieckie, dwa W F-y, wszystko to przeżyłem. Yy, jednego W F-u nie było, więc tyle łatwo. Pora otworzyć w ogóle też kalendarz adwentowy, już szesnastkę tutaj widzę, ale yy, polecam zasubskrybować kanał, zostawić łapkę do góry. Yy, no i otworzymy już. Tutaj widzę od razu jakiś prostokąt się tam rzuca w oczy. Mamy co już taką mamy czekoladkę z takimi jakby kometami. To jest taka, nie, to jest chyba taka pierwsza gwiazdka wigilijna. Myślę, że tak to możemy zrobić. Czekoladkę sobie na razie dam na biurko, za chwilę ją, yy, ją otworzę. Dzisiaj satysfakcjonująco sobie odetniemy to, yy, bo zawsze to odcinamy, żeby wyglądało po prostu na... Yy, tutaj już od, od piętnastki nie odciąłem. Zawsze to odcinam, żeby po prostu wyglądało, że jakby więcej jest tego kalendarza adwentowego. W sensie nie, że więcej, tylko że mniej zostało i żeby było widać każdy obrazek dobrze. Jak widzicie, tak się prezentują nasze obrazki. Yy, trochę już ich się zrobiło. Już trochę ich jest tutaj. Dobrze, chowamy nasz kalendarz adwentowy, otworzymy go dopiero jutro na filmie. Yy, no i ja sobie zjem czekoladkę. No. No. I z racji tego, że jutro jadę na wycieczkę, to pora wziąć takie rzeczy jak na przykład głośnik. Będziemy jechali pociągiem. Jak widzicie, on jest strasznie zakurzony, więc ogólnie trzeba go wyczyścić jakoś. Więc go będę musiał wyczyścić i zabierzemy głośnik na wycieczkę. On się dokładnie świeci. Nie wiem, czy on będzie działał teraz, bo on, nie wiem, czy on na prąd tylko nie działa. Raczej tak jest. Tylko nie mam pojęcia, jak się go włącza, <laughs> więc może być dosyć ciężko. Ale cóż. Mam tutaj swoją ładowarkę od telefonu. Może być ciężko, ale podłączmy go, sprawdźmy, czy on w ogóle działa, bo nie będę brał trupa w sumie. Yy...
Bluetooth mode.
Działa, patrzcie, jak się świeci. On jest jak cena za osiem dych.
The Bluetooth device is The Bluetooth device ready to pair.
Patrzcie, można. Powiedz coś. Ciekawe, że mogę się z nim połączyć. Zróbmy coś. Yy, Bluetooth. Nie ma. Czemu on się nie pojawia tutaj? Nie ma go tu. Ustawienia Bluetooth. Musimy znaleźć ten. Inne urządzenie. Niech szuka innych urządzeń. O Boże. Nie wiem, teraz pytanie teraz, yy, czy... Jak się ten głośnik nazywa? Bo jest tutaj coś takiego jak Battletron, ale nie wiem, czy on się tak nazywa. Więc zobaczymy. Ogólnie sprawdziłem przed chwilą, co to jest Battletron i bardzo możliwe, że Battletron to jest nasz głośnik. Cóż, boję się aż go dotykać, bo jest taki brudny, ale dobra, mamy tutaj coś takiego Battletron. To on! Mamy to. Battletron. Zmienię mu nazwę na głośnik Jasia.
Ej, patrzcie, jak działa super. To słychać wszystko, co ja robię. Ej, super to jest. Puśćmy teraz na przykład mój odcinek. Tutaj dam głośnik, żeby było go widać ładnie. <laughs> Widać go w cholerę ładnie. No dobrze, nie, nie zwracajmy na to uwagi. Vlogmas. Trochę słaby ten głośnik jest. Myślę, że będzie głośniejszy. Albo ogólnie jutro wam coś nagram. W sensie jeszcze sobie pewnie pooglądam coś, albo coś porobię. Ale już po prostu nie będę tego raczej nagrywał, bo... Bo ile można. Zrobiłem też taką, w sensie moja mama zrobiła taką ładną dekorację świąteczną i wam ją jutro pokażę i myślę, że to będzie taki gwóźdź programu. Ja miniaturę też pewnie widzieliście. Dobra, a możemy go jakoś podgłosić? W sensie na przykład poprzez telefon, przez telefon? Chyba nie. No ale cóż, dobrze.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okej. Nie no, ogólnie działa git chyba, tak mi się wydaje. Na wycieczkę będzie git. Dobrze, więc myślę, że będzie się dało połączyć go bez problemu. Działa tylko na prąd, a nie wiem, czy w pociągu będzie prąd. No ale to już ma. Dobrze, podłączę go tutaj już do swoją wtyczkę. No i odłożę na razie ten głośnik, a może go powycieram w ogóle. Dobra, jest już powycierany i mamy go. Tak się prezentuje właśnie. Nie najgorzej, nie najlepiej. Normalny głośnik, więc go weźmiemy po prostu na yy, wycieczkę. Oki. Dobra, więc to jeżeli chodzi o jutrzejszą wycieczkę mamy. Już powoli pora, kochani, na kolację, więc za chwilę idę coś fajnego sobie zjeść. Zobaczymy, co sobie zjem. No ale cóż. Jest godzina dziewiętnasta jedenaście i pora też coś zrobić. Prawda, nie można cały dzień siedzieć i nic nie robić. W sensie w połowę dnia to ja w szkole byłem. No ale zróbmy coś, więc może jakiś sobie film obejrzę albo coś w tym stylu. No ale jest dziewiętnasta jedenaście, to za chwilę w sumie um, pójdę spać, bo na wycieczkę muszę się wyspać rano. Bo jutro będę cały dzień we Wrocławiu, kochani, na jarmarku świątecznym i na filmie, bo jutro też będę oglądał film. Avatar dwa się nazywa film. Mm, zobaczymy, co to będzie. Yy, ocenię wam, później zrobię wam ten, jak to się nazywa? Mm, recenzję wam zrobię. Widzicie te włosy? Jestem z przodu rudy. I ja już mówiłem, że mnie to denerwuje, ale pora, trzeba, będzie trzeba coś z tym zrobić, bo to tak nie może wyglądać, kochani, że jestem rudy. Ym, Nie mając nic do rudych osób, no bo ten czarny w ogóle już schodzi, zacznijmy od tego. W sensie nie schodzi właśnie, ale jest taki, wiecie, no już nie jest taki czarny, czarny. No. No i pora dodać do naszych playlist nowy odcinek, który wleciał wczoraj. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to ja was serdecznie zapraszam. Czekajcie, weź to się zrób. Mm, więc wam tutaj ładnie tylko dodam do, do tego, do, play, do playlist. Ale najpierw to, o, odlagowało się, muszę dodać ładnie. Czekajcie, bo może będą jakieś playlisty dziwne. Zapiszę playliście. Dobra, są normalne playlisty, więc dobra, dodajemy. Dodajemy. Łatwe zadanie, prawda? Ale jakie, jakie satysfakcjonujące. Satysfakcjonujące, gdyby wszystko działało tak, jakbym chciał. Powiem wam teraz, kochani, ile filmów mamy już na zapas. Mamy już na zapas osiemnaście filmów. osiemnaście, rozumiecie? To to jest naprawdę dużo filmów na zapas. Więc tak wygląda nasz zapas. Mamy mega dużo filmów ogólnie e, powrzucanych. E, to dla mojego, kochani, bezpieczeństwa, ponieważ będę chciał sobie zrobić e, trochę wolne, nie ukrywając, no i, e, no i nie nagrywać aż tak dużo e, po nowym roku, tylko bardziej odpocząć. No i dlatego mam już osiemnaście chyba filmów ostatnio sprawdzałem e, na zapas. Będzie trzeba je powrzucać, te filmy, ale to dopiero po nowym roku. No i cały czas nagrywam kolejne, żeby mieć taki duży zapas, tak jak, e, tak jak kiedyś, bo kiedyś to miałem po dwadzieścia, czy nawet trzydzieści filmów na zapas. Więc teraz też na to stawiam. No dobrze, kochani, i tym pozytywnym akcentem ten odcinek zakończymy. Yy, szesnasty vlogmas zakończamy. Według moich obliczeń Wigilia wypadnie w sobotę. Więc widzimy się, kochani, jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Papa, jutro vlogmas siedemnasty już. Może mamy z jarmarku nagramy, trochę chyba będzie odcinek z jarmarku, więc czekajcie, czekajcie, bo będzie fajny odcinek jutro może. Albo pojutrze, jeszcze nie wiem.